Ale monet, ile kasy, muszę zbierać wszystkie monetki. Wariuję wielki fever monetek. Każda monetka, każda monetka będzie moja. O, ale monetek.
Właśnie widzicie, co robi dealer po godzinach pracy. Witam was bardzo serdecznie i ze mną jest dealer. Dzisiaj pogramy sobie w x-runa. Dealer, przywitaj się.
Witam bardzo serdecznie. <laughs>
<laughs> O kurde, od razu spadłem.
Frox, znasz tą mapę, czy nie właściwie? Bo tutaj... Aha, okej.
Grałem na niej. Ona jest chyba lekko zmieniona, bo kiedyś też była. W ogóle była przerwa na tym serwerze.
Aha. Aha, nie wiem, nie wiedziałem, nie byłem w temacie, ale ja nie mogę przejść nawet z początku.
Tak. Aż taki słaby jesteś.
Tak.
Ja już tutaj jestem daleko, już nawet. Sorry za te odgłosy w tle, ale moja siostra się drze.
O, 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 o.
Jump. Kurde mać, nie udało mi się.
Ach, kurczę.
Ta gra jest chora. O, udało mi się, co teraz? Serio? Teraz będą te jumpy?
Ale już jesteś w jakimś checkpoint.
Ludzie, serio?
Ło, ty prowadzisz, wiesz o tym właściwie.
Tak? Jestem aż taki dobry?
No, jest zapisane na czacie. X-Run Froxiu is now in the lead.
Dobra, gdzie teraz?
Froxiu, jesteś się dumny, wszyscy się, wiesz.
Kurde! Ta gra jest chora, trudna, wciul.
<laughs> No ja nie mogę początku przejść.
Ja też nie mogę, znaczy ja przeszedłem, ale nie mogę tego przejść.
O, fuck. Raz za mocno skacze, raz za słabo, <laughs> nie wiem.
Co?
No dalej, wygrywasz, wygrywasz.
Dobra.
Chyba że sugerujesz, że się kłamie.
Jestem, a gdzie to, szkoda, że nie... Ej, tu wpisać, że, aha, wpiszę, że jestem pierwszy? A chyba tam piszę.
Mhm, jest tak napisane. Tak jestem właśnie X-Run Froxiu.
Wcześniej był ten taki czat, gdzie pisało taki, ten, o kurde. Da się to przeskoczyć? No.
Ja początku nie mogę przeskoczyć, więc się nie odzywam.
Serio?
Ile masz żyć właściwie tak z ciekawości?
136.
A, 96.
A ty?
<laughs> Ile jest na początku?
<laughs> Nie wiem, nie wiem, chyba, no chyba tak, coś takiego.
150? Coś takiego może.
Nie wiem, czy to jest losowo, czy jak.
A, o fuck.
Kurde! Gówno.
Oh, nie mogę przeskoczyć do Froxiu.
Ty masz takie, ty nie masz szczęścia.
Nie, nie chodzi o szczęście. Chodzi o to,
Że...
że daję fory.
Kurde. To pewnie, <laughs> o, widać. To pewnie przez ten skin Maria. Mario przynosi pecha.
To jest Wario chyba. Powinieneś wiedzieć.
A nie Mario?
Mario jest...
Aha, Mario jest czerwony.
Czerwony jest Mario.
Boże, taki fail.
A wiesz co, poczekaj chwilę.
Po prostu...
Poczekaj chwilę.
Serio? Ty...
Przepraszam, że tak
Co ty zrobiłeś?
skojarzyło mi się. Muszę sprawdzić, czy w moim Game Boyu.
Co musisz sprawdzić?
Tak.
Ty masz Game Boya?
Tak, właśnie, sorry, już się słyszę jak coś. Tak, mam Game Boya, właśnie ostatnio wygrzebałem sobie. I czy w moim Game Boyu jest, kurczę... O, fuck. Dobra. Czy mi się save zapisują, bo grałem w Mario ostatnio właśnie dzisiaj w nocy.
Przeskocz to. Kurde mać, przechodź to do jasnej cholery!
Ale... <laughs>
Sorry, nie mogę. Przeskakuję to po raz 50.
Rzeczywiście rage'ujesz.
Tego rage'uję i tego nie czuję.
Dobra, ja już skaczę nawet, wiesz, ja jestem daleko. Na razie filmik Mario, mogę go przewinąć, ale z tego, Frox mi każe skakać, czuję się zastraszony. Słuchaj, słyszysz to?
Tak.
Stary, wiesz, jak to tak brzmiało? Jezu, ile godzin tak brzmiało. Epickie było.
Co?
Nie grałeś w Mario?
Grałem, ale na odcinku, tak.
No, czepiasz się.
Nie czepiam się. Będą prawa autorskie za muzykę.
Nie, co ty. O, fuck.
Jest! Udało się.
Wygrałeś? Całość?
Nie, nie, ale przeszedłem... A nie, wcześniej też przeszedłem całą. No nie!
Czekaj, bo stary, ściągnąłem się już. No mów, mów, stary. Ja gram też. Gram jedną ręką w Maria, drugą ręką gram w X-Runa, więc nie martw.
Da się tak?
Pff, najwyraźniej. Ale fajna sprawa, wiesz? Fajna sprawa, bo
Tak, ale...
generalnie polecam, jak ktoś chce kupić Game Boya, to może napisać mi na pewno na YouTubie, bo co ja mogę sprzedać, tak patrzę.
Musisz?
Ej, wiesz, że ty nie wygrywasz już?
Już nie wygrywam?
Nie, Abi Elite. Elise wygrywa. Froxiu, nie daj się zdekoncentrować, nie daj się nim, nie daj się nim.
Kurde, trzeba to... Nie dam się, nie dam się i nie dam się.
To jest ten sam, pokaż, to jest Samsung Alpha, pokaż to. Poczuj to, poczuj to, dobrze, dajesz, dajesz.
Tak, pokażę, że jestem samcem alfa. Poczuję to, będę zwycięzcą.
Mhm, dokładnie.
Kurde, spadłem.
Ja tak skaczę teraz do góry. Tak wysoko.
O, po to jednak przeszedłeś coś tam.
Tak, no coś tam. No, czy się, a wątpiłeś we mnie przez chwilę choćby?
Patrzcie, widzę.
Przecież.
Tak, ja cię tak wątpiłem.
Nie.
Po tym jak przez pół odcinka siedziałeś w jednym miejscu.
Jesteś taki bezpośredni.
Cicho.
<laughs> Nie mógłbyś powiedzieć tak, że no, nie no dealer, no ładnie, ładnie skaczesz, jestem się dumny, no tylko tak od razu niemiło, no.
Jest, jest. Kurde! Nie. Dlaczego ja w to gram?
<laughs> Rage'ujący Froxiu, piękne.
Tak. Takie, tak, słuchaj, tak słodko.
Tak.
Tak jak dziecko, które się wkurza, bo nie dostało lizaka.
Co?
Cicho.
Dobra, dobra, dobra. Nie dostałeś lizaka, tak?
Jest!
Ale kto ci zabrał?
Udało mi się, mam checkpoint, jestem dalej.
Powiedz o tym problemie. Kto ci zabrał lizaka? Froxiu, co się stało?
Nic.
Może, przy mnie może być szczery.
To... Okej, powiem. To było smutne, ponieważ jak byłem mały, to moi rodzice mi zabrali lizaka.
17 sekund, 17 sekund, Froxiu, nie ma czasu na opowieści dla dzieciaków.
Nie ma czasu na powieści, trzeba szybko biegnąć.
Masz jeszcze 12 sekund, ja już tego nie przejdę, więc...
Gdzie? Jestem tu.
Tak, i ta muzyka daje mi takie szczęście. Ty, ty, ty,
Wiesz, ile ja w tym levelu byłem razy? Naprawdę to jest coś niesamowitego. Tu chyba ileś godzin przegrałem na tym jednym poziomie.
tak.
Przez te ile lat? Przez te 11 lat.
30 minut. Przez te 11 minut.
Nie, przez te 11 lat to ile ja tu godzin spędziłem? Boże, w tym świecie. Jakie piękne. Frox! O. Dobra, dziękuję.
Dobra, lecimy na tej samej arenie, co niedawno była.
O, to stara na
I ona jest prosta, tak więc wygramy ją na bank.
Znowu zacząłem z opóźnieniem. Frox nie przynieś mi, żeby warsztat Minecraft.
Serio?
Znaczy, już gram.
Tak bardzo jesteś na moim odcinku, że nie wiesz, kiedy arena się rozpływa.
No.
Ale mi zapiszczało w uchu, oh my god.
Co, w sensie coś ci zapiszczało w uchu, czy zapiszczało ci w uchu, czy w Minecrafcie w uchu?
Jest, uda mi się za pierwszym razem.
W sensie, że w uchu ci...
Nie, w realnym uchu.
Przez Minecraft ci zapiszczało, czy tak zapiszczało?
Ej, jestem pierwszy.
Tak samo z siebie zapiszczało takie...
Co ty robisz z moim mózgiem, dealer?
No, nieważne.
A, w końcu taki nick.
Papu, papu.
Papu, papu.
Papu.
Dobra. Będzie szybka arenka, którą spadłem.
Szybka arenka z Froxem. Co powiesz na taką szybką arenkę z Froxem?
Ej, taką szybką, szybką.
Taką szybką arenkę z Froxem. Taką...
Dobra, lecimy, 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 lecimy. Tak, arenka jest akurat bardzo, bardzo szybka i krótka.
Ty. Mhm.
Że aż się zdziwiliśmy wtedy.
Mhm. Znaczy ja się nie zdziwiłem, bo ja znam tę mapkę. Frox jest nubem takim trochę na tej mapce.
Tak. Dzięki.
Jestem...
Dzięki, że we mnie wierzysz.
Ja mogę powiedzieć, że jestem weteranem X-Runa. <clears throat> Tak.
Weteranem, że w ostatniej arence to przez pół odcinka byłem na tym.
Okej, ale weteranem w sensie, że wiesz, że to już nie te lata.
Ale
O, to jest sformułowanie.
to już nie te lata.
To już nie te lata.
Dealer odszedł na emeryturę.
Tak, ja już jestem emerytowanym X-Runowcem.
Jest, wygrałem.
No i brawo, Froxiu.
Wygrałem, wygrałem. I teraz będą mnie od cheaterów wyzywać, jak ja to kocham. Cofnęło mnie.
Czy nie wygrałeś? Wygrałeś?
Cheater. What the fuck? Czemu mnie tak dziwnie teleportuje w tom i z powrotem?
Tak jest z zwycięzcami, wiesz? Ty jesteś teleportowany wszędzie, wszędzie, gdzie się da.
Jestem jak ten.
Jesteś rozrywany. O.
To było tyle w tym odcinku. Zaraz ze mną był dealer. No, powiedz cześć.
Tak, bo tańczę w Minecrafcie, czyli tak, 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 nie, nie, tak, tak, nie, wiesz, jest tak, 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 tak.
Tak, dealer tańczący w Minecrafcie. To ja sam się pożegnam. Cześć, cześć. Dobra, jeżeli wam się spodobało, możecie zalajkować, skomentować, zasubskrybować. Jak już nie jesteście moimi widzami, to zasubskrybować. To więc to było na tyle. Dealer, pożegnaj się za mnie.
Zapraszam też serdecznie na mój fanpage facebook.com/dealer.
I na mojego Skype'a FROXIU. Możecie ze mną podpisać. Dobra, cześć.
Nie mojego Skype'a BGX.